Będziemy też fantomem, będziemy zaraz też fantomami.
Jadę z lewej, jadę z lewej, jadę z lewej.
Jedź, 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 jedź.
Ty, bo on może wodą płynąć.
To on płynie, chłopie, jadę z lewej, mówiłem.
No nie, może nie płynie.
Kara, kara, Megalodon.
Kara, kara, megalodon. <laughs> No i już mnie rozbawiło.
Megalodon!
Megalodon.
Lodon, Megalodon.
Loden.
Megalodon.
Czy jak tam twój Megalodon?
A jak tam twój Megalodon?
Nie wiem, jest tragedia u mnie dzisiaj ogólnie, widzowie. Dostałem zapalenie ucha.
A ty skąd to wiesz, że
No, ale...
Wszedłem do sklepu z mokrą głową i czuję, że to mnie znokautowało.
tutaj zapalniło? Aha. A, to ja nie mówiłeś tego faktu.
A, no.
No właśnie.
Dość istotnego.
Przemilczałeś ten fakt, Sylwester.
To prawda.
No, jak poszedł.
<laughs> Wróciłem do domu i po 2 godzinach jest ludzie tragedia. Szczena mnie boli, zęby mnie bolą, łeb mnie boli.
Wojciech Szczena?
Na tę pogodę nie wolno chodzić z mokrą głową. Nie wolno.
W ogóle
No, bo
Dwa kaptury miałem
najlepiej chodzić,
zamarza.
założone.
wiesz, jak w zimę normalną.
No, znaczy, no tak w sumie chodzi.
Dwa kaptury miałem założone.
No, ja polecam na przykład sobie czapkę zimową też nosić.
Też polecam na przykład.
No, to jest przydatna rzecz.
Nie chodzę w czapkach.
O, ale to jest właśnie takie najgorsze.
Może co?
Nie chodzę w czapce, no ale no jest giga zimno.
No bo to, że ci fryzura zepsuje, a potem będziesz miał 3 tygodnie ci boleć ucho, więc jak wolisz? No właśnie. To żebym myślał.
Jest kosmos, jest Kongo, wariaty. No tak powiem.
Kongo!
Kongo, tak.
Kongo.
Tygrysy.
To jest Kongo.
Kongo, wariacie, jest.
Pozdrawiam. Widzieliście tego Miśka Koterskiego? Dzień dobry TVN, jak powiedział?
Nie.
No bo on tam...
Ta, że Kongo TV.
Tak, że pozdrawiam wszystkich Twitchan, to cytat jest i
Tak powiedział?
Witchan.
Jezus Maria.
niezłe Kongo tu mamy, coś takiego <laughs> powiedział. A bawi się w YouTube'a, także i z Meduzą się tam też ten cimci rymci.
Ta, bo aktualnie...
O, gaty.
Oj, oj, oj.
Zasięgi daje, to jest ziomal teraz, nie?
Aaaa!
Oj, oj, oj.
No tak, teraz mal, no prosty. Oj, hogaty,
Najgorzej,
Ale przed chwilą czytałem, jest
hogaty.
najgorzej.
potężna drama na Twitterze, zaczyna się.
Oho, jaka drama.
Że?
Nitro podjaśnia Boxdela, że gdzie są jego koledzy, z którymi się trzymał, jak zasięgi były. <laughs>
To znaczy?
Ale to chyba jest normalne, że...
To znaczy jacy koledzy?
No i tam... No, mówił, że jak Xayoo Industries mieli zasięgi, to byli mega
O!
O kurczę, gdzie jest?
ziomami, teraz nagle zapomniało się o Xayoo
Suń się, suń
Łababen.
Industries, jest czajnik i ekipa jakaś, nie?
się.
Dzięki, hogaty.
Ale to tak jest.
Łababen.
No myślałem, że tego palnąłem, a on mi zniknął nagle sprzed maski.
Nie, nie, mnie pierdolnąłeś i wywaliłeś, jakby cię na
I tam Nitro coś podjaśnia.
Nie, ja ciebie jakby co, wiesz, ja ciebie wywalać nie chciałem, tylko ja cię nie
mordeczko.
Mhm, to jasne.
widziałem kompletnie.
O Jezu, ale się będzie działo zaraz.
Próbowałem lewo, prawo jechać później.
Ale będzie Kongo, wariaty.
To mówię całkowicie poważnie. Nie widziałem cię z mojej perspektywy po tym palnięciu. Ja myślałem, że ja w ogóle wjeżdżam w pierwszego, a tamten mi zniknął.
Szmato. A, to nie. Nie, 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 nie.
I to pewnie był ZPEK, tak czuję.
Ajajaj.
A to co, kto Xayoo Industries ostatnio, jak nie wiem, straciło jakieś zasięgi ostatnio?
No, tak byłem ja.
No teraz Medusa przejął Twitcha sranie.
Hej. Czemu skręciłeś w moją stronę, stary? Nie chciałem.
No bo ty... No ja w drugą skręcałem od ciebie.
Ja chciałem właśnie w drugą, bo tu widziałem, że jedziesz w tę stronę.
No... No dlatego ja uciekłem i ty uciekłeś, no.
O jasna dupa!
Ej, bo Sylo jest pierwszy jak coś, Sylo jest pierwszy jak coś, Sylo jest
Ale woda.
No teraz to już widzę.
pierwszy jak coś.
Sylo przeskoczył mi nad głową.
Woda! Kurde! Ta woda
A ja uderzyłem.
Przeleciałem cię, wariacie.
najgorsza.
O!
Dobra.
Dobra, Sylo dostał hitka. Ale pewnie nic mu to nie
Będzie idealne lądowanie.
Nie, wylądował w wodzie.
zrobi.
Ach, blisko rampy.
O!
Dobrze!
Jezus, dobra!
No nie.
Było bliziutko, było bliziutko.
Teraz Shepard... Ty, gdzie jest w ogóle ten ZPEG?
No jadę.
Jechał, ale nie wjechał w myny.
Halo.
Ja go w ogóle ominąłem.
Halo.
Dobra, Shepardzika, Shepardzika, Shepardzika.
O, Shepard fura już ma nowa. A ZPEG liścia dostaniesz zaraz.
Uff.
Ale co ty chcesz? No przecież ominąłem.
Shepardzika. O, jak uciekł Shepard ma
ZPEG...
<laughs>
Scramjeta.
A wy mnie słyszycie?
Ty.
Ziomeczku, proszę cię.
Dobra, dalej nie doskoczyłem, wszyscy mnie wyprzedzają.
Tak, słyszymy cię. Teraz.
Tak, tak, tak.
Dobra, nie, bo sobie pogadam coś.
Wszyscy mnie wyprzedzają.
A czyli Meduza tam przejął i co, Xayo tam średnio ostatnio?
No nie wiem, właśnie przed chwilą Twittera ruszyłem, no.
O Jezu, myślałem, że to ten jest.
Zauważyłem na Twitterze, że jest jakaś drama Nitro Boxdel, bo Nitro
Nie, nie, nie.
Shepardzik.
wie, że on się nie boi powiedzieć, co mu leży na języku, nie?
O Jezus.
Dobra, próbowałem zatrzymać.
Ty, jak ty mnie wywaliłeś? Jak ty mnie wydupiłeś, stary? Z Scramjetem?
No.
Zaraz zobaczymy, co on się dzieje.
No tak, no normalnie. A grałeś ten trybik Scramjet versus coś, jak się nadupca większe
Nie no.
Ta, ta.
samochody?
Ło, panie.
Znaczy Xayoo Industries.
Nadupcyłem Sheparda.
Ludzie mówią, że już o Xayoo Industries upadło. Nie wiem, czy 5000 widzów to jest upadek na Twitchu.
Aha.
Znaczy dla nich tak, no przecież pragnę przypomnieć, że
Czy 3,5 tysiąca, ale...
Co, ale to nie wiem, jakbyś pierwszy raz był przy takiej
wedle pana Japczana to malutko.
No tak, no to
No.
sytuacji, nie?
jest normalne, to jest normalne.
To jest raz, ale wiesz, jakby to jest dla pana Japczana, to malutko jest, pamiętaj.
Po prostu nie jest na topie w tym momencie, no i tyle, no.
A.
O, i teraz nie zatrzymamy Sheparda jak coś, no.
I już wiesz, już się zaczyna. Niezłe Kongo się zaczyna.
Mam nadzieję, że będziecie też walić Shepardzika w kolejnych
O! Właśnie mi wydupili!
No.
przejazdach.
Właśnie mi wydupili!
Właśnie wydupiłem gościa.
Ale w kolejnych, jak będziemy mieli samochód do przejazdu w ogóle i do walenia Shepardzika.
Tak będzie.
Spoko, spoko, ogarniemy to, stary.
Ja próbuję w ogóle przejechać te...
Jedźcie, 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 no.
Tak będzie.
Nie, bo tam nie ma, nie wiem, czy jakaś kosa nie jest pomiędzy Move Federation a czymś tam. I Nitro skrytykował, Boxdel się odezwał.
A no bo, a to nie było tak, że przypadkiem nie Xayoo tam miał grać z kimś, ale jednak...
No miał, mieli grać.
O nie. Sylo nie.
Wywal go na łeb!
Nie przejadę tym, to jest za słabo.
Pal gnoja. Dobra, ZPEG, wbijaj się też.
Jadę.
Wbijamy się w niego.
Ziomeczku.
Ja jestem wbity.
Spadł?
Nie,
Nie.
O, nie, spadł.
niestety nie.
Nic to nie dało. Niestety.
O, ale będę
Ale fura będzie podmieniana, więc Shepard będzie...
teraz jebany.
Teraz, dobra, kto jest na drugim właśnie się podmienił na Fantoma? Wal Sheparda, on jedzie na samym końcu małym gównem.
Ta, ale...
On jedzie jakimś
Małym
Weź to traf.
kładem.
gównem. Będziemy też Fantomem, będziemy zaraz też Fantomami.
Jadę z lewej, jadę z lewej, jadę z lewej.
Jedzie, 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 jedzie.
Ty, bo on może wodą płynąć.
To on płynie, chłopie, jadę z lewej, mówiłem.
No nie, może nie płynie. No to nieźle.
No wiem, moja wina.
Ej, no co? Pomyślałem, no co ci chodzi jeden z drugim.
No to nieźle.
<laughs>
Patrzę się, wjeżdża do wody, chłop. Myślę,
No to nas gra porobiła niestety. Ale Kongo wariacie.
Oszukana łódeczka.
O,
Oszukany. Dobra, uważaj.
jakie oszukane, ja nie widzę tu żadnego oszustwa.
Oho, ten jedzie rampą teraz.
On jedzie?
<laughs>
No buggy rampa
Rampą.
Rampą.
będzie dojeżdżał teraz, buggy rampa.
Bagi rampą.
Ale no nic wam nie... O! O, <laughs> o nie!
Dobra, musimy my na niego po prostu teraz czymś dobrym w końcu wyskoczyć.
Panowie, ale pamiętajcie, ja was zawsze bardzo lubiłem, jakby ja się na was nie wyparłem.
Dobra, może teraz coś ma, może teraz coś będzie miał.
No ta, w pierwszej mapie pokazałeś, jak mnie lubiłeś.
No autobus mam.
Ej, dobra, ty masz jeszcze Fantoma do bicia go, ZPG.
No tak, no jadę przecież.
O nie, a mamy
Na
To w
jeden?
dupce go czym idzie.
tą PKS Jarosław jedzie, chłopie.
No to na dupce go właśnie.
Sylo mi go wyrzucił w kosmos.
Tym Fantomem, ale on nie wypadł, panowie.
No bo ja przejechałem, a Sylo mi go podbił.
Sylo go podbił, tak?
On, no nie, tym Fantomem, czemu żeś go nie...
Sylo mnie podbił. No bo Sylo mnie podbił.
No bo Sylo mi go podbił w kosmos i ja przejechałem po prostu pod nim.
I przeleciałem nad nim, i przeleciałem.
No to kraksa, widzowie.
Samo wywalenie w kosmos tak dużo nie da, trzeba mu go, wiesz, do wody
O.
Próba była podejmowana, niestety nieudana.
wydupcyć.
Wiecie, jak to jest w wariacie.
Nieudana.
Trzeba było zostawić dla tego, dla ZPG, który jechał Fantomem.
PKS Jarosław tam był.
Dobra, ZPG, ty go jeszcze masz jak coś. Ty go masz cały czas do śmignięcia.
Ale, o. O.
Jak coś. O, no, bardzo,
No PKS Jarosław.
Ty, no...
bardzo ładnie.
<laughs> Spróbuj no.
Ty, a ty ziomek, a ty jedź dalej tam, a nie tutaj stoisz przy mnie.
No.
Ja dam se radę, nie musisz.
No czy możesz mi tym samochodem palić gumę?
Ja już nie jestem pierwszy, Sylo jest pierwszy.
Czy Sylo jest pierwszy?
Dobra, oszukowałeś.
Tak, Sylo jest pierwszy.
O.
PKS Jarocin pojechał, Futory.
Jarosław PKS tam był.
Teraz jedzie właśnie na Futory, także ten Party bus to
No, PKS Futory.
Pyk.
jak Sylo jedzie po prostu na chatę.
Zostaw.
To jest party bus.
O, ale mam fura!
Ziomek, co ty robisz?
Jasna dupa!
Ale przecież... Aha!
Ty jesteś kurwa pierdolnięty na ten kurwa swój pusty łeb. No nie mogiem, no.
Haha, ale kasacja poszła.
O, no.
No,
No.
O kurcze pieczone.
kurwa, jakby Zepek, przecież powiedzieli tak trzy razy, ja powiedziałem
Ale ja...
To będzie lipa teraz z
Sylo pierwszy,
Zasada
przejazdem.
Hogaty powiedział Sylo pierwszy, ja mówię Sylo pierwszy.
prezesa.
Zaś trzy powiadomienia, jakby kurwa ile trzeba do ciebie pisać, żeby dotarło?
Dobra. To ZPG jedź dalej.
Ja wiem ile, ja wiem ile.
Ja jebę, no nie mogę.
Teraz Shepard jedzie czołgiem.
Jakim czołgiem?
O, dobra, dobra.
O nie, spadłem tym
Sylo
Ale
czołgiem, jadę od nowa.
Kraksa jedzie czołgiem.
rozwaliłem go chociaż.
No on będzie nas teraz zatrzymywał cały czas,
Ale mnie boli.
No tak, znaczy ja go zatrzymałem, <laughs> hej.
także... Witam.
No,
Też bym już był czołgiem,
Ja go próbowałem zatrzymać.
zwaliłeś mnie.
gdyby nie jeden debil.
No gdybym ja nie zwalił, no Jezus, no wiem. No już się tam uspokój.
Nie, no nie, no bo
A, chciałem pranka.
Dobra.
kurwa jakby jak ktoś gra na debila, to mnie... No.
Nadgonić.
Co tu się wydarzyło teraz?
O. O.
Mamy jakiś samochodzik, żeby go palnąć w ogóle? Coś fajnego, tego szmego i
Ja właśnie jadę
No
fajnego.
po...
przejechaliście wszyscy.
A co on ma teraz?
A, musimy ciebie palnąć jeszcze, nie?
Więc... To jeszcze czas będzie, to jest 15 punkt dopiero.
No.
A.
Nie do ZPG spadł po prostu,
<laughs>
No nie, no bo na wsteczny wjechałem.
co jest?
Nie mogę.
No ale po co? Jak nikt nie jechał naprzeciwko ciebie.
No bo mnie odwrócił.
Po co? Jak nie piękno.
O, dobra, dobra, chodź tu, Sylo.
Okej, dobra, chodź Sylo.
Chodź tu. No ty myślisz, że taki cwany będziesz tym
O!
Czekaj, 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 czekaj.
samochodzikiem? Dawaj, dobijaj go,
Trochę tak, trochę tak.
O!
dobijaj go, dobijaj go.
O! Chodź tu szmato.
Dobijaj go.
Jadę znowu, żeby go
O.
Tego wstecznego to se w dupę wsadź.
walić na łeb. Dawaj, ZPek! Od pleców go jeszcze.
No gonię go.
Walnij go w plecy.
O.
Dobra, ja go do wody wrzuciłem.
Aj, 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 spadłem przy samym końcu, nieszczęśliwie.
Dobrze, bardzo dobrze.
No, no jesteś
I kto jest teraz
A ty się z nim nie
strasznym chujem, no, Sylo.
pierwszy?
biłeś?
Ale nie wypadłem, ale zapamiętam ci to. Zapamiętane ci
Ale
Oho.
to będzie, że...
byłyby jaja, jakbyś wypadł tutaj, ty.
Tak, no chłop mnie przed samym punktem chciałby walić jakby ten... No, okej, dobra, Sylo, chodź, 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 chodź.
Dobra.
Zapamiętam.
Czekaj, no jadę.
Wypierdalaj.
Okej.
<laughs> Hogaty też.
<laughs> Okej. No ale to ty mnie zaatakowałeś, to nie
Nie no.
No tak, no tak, no, atakowaliśmy się trochę.
Shepard mnie zaatakował. Także...
Trochę.
No to ty atakowałeś chyba.
Nie no. Nie no, ZPEG, no na litość
Nie, nie wierzę.
ZPek teraz taką
ZPek
boską.
zmianę odwalił, ty.
super.
Nie, no to jest...
ZPEG jak zawsze super. O.
Nie, tędy! Kurde, abym ci zrobił miejsce, hopie.
O.
Wal go, ZPek! Jezu, ty jesteś ZPek, ty!
No. Ale co ty drzesz ryja, żebyś go puścił <laughs> teraz?
Wcześniej, no teraz był już pierwszy.
To ty mówisz, że go puścił, to ZPG się prujesz teraz.
Bo teraz był pierwszy już!
Tak, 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 teraz to już jest kontrowersja.
Bo był pierwszy już, chłop!
Nie, ale to było pół sekundy minęło, boczek od zmiany.
No właśnie.
No bo przejechał obok mnie akuratnie!
No przejechałem, no tak, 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 tak.
Dosłownie tyle.
Zesrał się, no bez...
Ale
Nie, no nie rób teraz...
Ale nie, Sylo, ty nie widziałeś sytuacji.
Nie powiem co z czego, no.
Nie, nie widziałeś, to
Z logiki.
ZPek wyjeżdżał z bazy.
prawda.
ZPek widział to wszystko.
Kto kurwa we mnie wjechał?
No już się odbiłem jeszcze źle.
ZPek to wszystko widział.
Ale co widziałem, ty drzesz ryja, żeby
A ty spadłeś za mną.
No nic nie widział.
go puścić?
Ty spadłeś za mną.
To było akurat teraz to boczek nie. To
Drzesz ryja, żeby go
Ale
minęło pół sekundy tej akcji.
puścić i po czym na mnie, że...
ty, Sylo, nie widziałeś tej sytuacji w ogóle.
Nawet, ale...
To o czym ty mówisz?
Widziałem przecież, jechałem i też wypadłem na tym.
I po co ty wjeżdżasz jeszcze?
No. Boczek teraz nie, bo robisz z logiki nie powiem co.
Sylo. Ale nie, Sylo, bo no nie widziałeś tego.
Tak. A ja widziałem, przecież jechałem tutaj, debilu jeden, ty no.
Ale ty spadłeś, no i widzisz, ja z tobą się uderzyłem.
A pocałuj ty mnie w dupę, Boniu, przecież mówię, no.
No to widzisz, no to co ty gadasz?
Cyk.
A zaczęło się ode mnie.
No bo Boczek, farmazonisz teraz.
No. Nie, chłopie, chłopie.
Ale mnie odpaliłeś teraz, ale mnie teraz
Ale mi
A
odpaliłeś.
odpaliły, ale mi odpaliły, ale mi odpaliły.
ty mnie odpaliłeś.
Ale mnie odpaliłeś, Boczek, bo farmazonisz.
A ty zamiast Sheparda ściągać, to jedź.
No.
No farmazonie ty jeden.
Znaczy ja teraz dopiero przyjechałem, ale mam tutaj...
Nie no, czuję się winny tej sytuacji.
Tak, dobrze, czuj się winny akurat. Ty dzisiaj na tym face to face jesteś tylko winny, to prawda.
Dokładnie. Ty gnoju.
Nie wiem.
Ja pierdolę, no.
Ty farmazonie, no.
Ja tu trzymam gościa, jedź w
Ja
Każda
niego.
Ale co trzymasz?
pepega,
nie dam se pluć.
Mówisz, żebyś go
każda
Jedź w niego.
puścił.
odwalona pepega póki co należy do ciebie.
No co no?
Ale ci się wydarzyło teraz.
Okej.
<laughs>
O nie!
Lekka kraksa wyszła autobusowa.
O nie!
30 tych.
O, czekaj, ja sobie zioma jeszcze wezmę.
Co?
Zioma dzisiaj mam jeszcze. Zobaczysz, jaki będzie na kamerze jazda dzisiaj.
Ziom?
Jakiego zioma masz?
No, zioma.
ZPG, jakby, co ty robisz na litość Boga?
Skaczę.
Nie no, jedź mi tym.
ZBG.
Ja jestem silniejszy, chłopaku. Czopa w dupę se wsadź, a nie.
Chłopie.
Pezda.
Nie!
Dobra.
Mądrze, mądrze.
Zatrzymałem się.
Co tam jedzie? Jezus Maria! <laughs> Słyszałem, ja tylko
Kurczę.
Ajajajajaj.
słyszałem takie nadciągające.
Prawie, prawie, prawie
Aj, Boniu,
Co tam
się
Boniu, Boniu,
jedzie?
udało.
Boniu, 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 Boniu.
O.
Prawie się udało w ciebie wskoczyć.
Musiała być afera, musiała być dramka.
Ciach, afera.
Czym ty, Shepard, to rozjechałeś?
Prawie się udało.
A, PKS-em.
Ciumka chyba zabiera.
Jest Biłgoraj teraz.
O, impreza.
PKS Radom. <laughs> PKS Radom.
Let's go!
No dobra, ja już generalnie kończę, bo ja już tyle punktów, 20 punktów prawie na pierwszym miejscu, więc ziomeczku, nie.
O Jezu, Shepard, czym ty jedziesz?
Za to ty wypadasz. Papa.
No próbuję, próbuję,
Abym ci pranka zrobił.
No próbujesz, to prawda, <laughs> jakby.
próbuję, próbuję.
To prawda.
Możesz ZPek pomóc i próbować też ściągnąć tego
No właśnie to robię.
Ziomka chyba zabiera,
Ciocia się podejmie tego pojedynku.
łasełkaka.
o, impreza.
No cięższy jest, no.
O kur... Nie zauważyłem tej
O.
O!
rampy.
No to akurat.
A.
Dobrze, dobrze, to było git. To było dobre, dobre zagranie.
A. Nie gadaj, że ty mi zginąłeś, no.
Dobrze podjechał Sylo w końcu.
Dobra.
No. Też się go nie spodziewałem
Gdzie jedziesz sobie?
Dobrze podjechał, tak od boczku jakby na niego.
ogólnie.
Także git.
No.
Się go nie spodziewałem.
To teraz albo Sylo, albo Shepard to jest pierwszy.
Dobra. <laughs> Ale kraksa będzie.
No.
Ja wiedziałem, że ZPek...
No, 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 no!
ZPek!
Może to też miałem jeszcze powiedzieć.
No bo...
Ech.
A zdążyłem powiedzieć, kto będzie pierwszy.
<laughs> Ale się to wydarzyło w tym momencie.
No, jakby... ZPek, kurwa, jakby...
Ale no bo jedziesz z tej lewej strony, też muszę
Nie, to ty, debilu,
O, widzisz,
tam wjechać, no.
jedziesz, no widzisz, ale widzisz już, kto...
no i tak to wygląda, dokładnie i tak samo było.
Widzisz już, widzisz już, widzisz już, widzisz już, no.
O, o, Sylo płynie.
Nie widzę.
Sylo ścipił,
Technika od Sheparda
Ta.
Sylo ścipił, Sylo ścipił, Sylo ścipił.
zgarnięta, no.
Ta.
Technika
Nie, bo tu jest
Nie ma za co!
zgarnięta od Shepardzika.
booster, chłopie, na tej wodzie.
No tak, no jest, wiem.
Więc się opłaca tym jechać.
To niezłe macie boosty na wodzie. Uważaj! No!
Dobra.
Skręciłeś jeszcze na mnie, jak powiedziałem, uważaj.
Ty byłeś u mnie pod wodą, wiesz?
Dobra, dobra, ostatnia fura.
W sensie kompletnie cię nie widziałem.
Jak pod wodą?
Ale...
<laughs>
No nie wiem, jak pod wodą, ale
Dobra, teraz wyścig, wyścig,
ZPG.
okej.
wyścig, wyścig, wyścig.
Ej, bo on ma metę, jakby coś musi zrobić, dawaj.
No ja nie mam czym nawet.
No ty też. <laughs>
W tym
Puść.
O daj, Boczek, zatrzymaj się troszkę, daj boosta, daj boosta.
momencie. Ja mogę nie dać boosta co najwyżej.
<laughs>
Zostaw tego boosta, gnoju.
Słyszałem go na chwilę, miałem.
No spróbuję
No.
To Shepard jedzie na booście.
tym.
Jakim buście, debilu?
Dobra, Shepardzik, spróbuję dla ciebie. Dla cyber...
Spróbuj. Spróbuj.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Trzymam go!
Dobra.
Trzymam go!
<laughs> Wszystkie
Ej, czekaj, bo fala
Shepard, dla
trzy kółka pogubił, co
idzie.
ciebie!
jest?
Dla ciebie!
Nie macie opcji, wygrywam to właśnie. Nara,
Dobra, Shepard, nie wjeżdżaj w
Dobra,
chłopaki, nara.
mety!
wiem. Jadę.
A na tych czerwonych switchach jedziesz, a na tych czerwonych switchach to się bardzo, wiesz, lekko, po lekkim naciśnięciu naciska.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.